Zdobywania konia, bo wczoraj już nie miałam cierpliwości do tej gry. I no. Więc... A, i... Bo zapomniałam powiedzieć, na, za pierwszym razem, jeśli zainstalujecie tą grę, to będzie wam trochę pobierać danych, jakby... W sensie, no nie to, że pobierać... Jezus. Nie to, że pobierać danych, ale no będziecie musieli trochę porobić. W sensie chodzi mi bardziej o... Boże, nie mogę się... Jezus Maria, jak ona brzydko połączyła. Patrzajcie to. Połączyła Araba. Ja wytykam, ale brzydki. Ej, sorry. Ale ogólnie będzie wam trochę ładować tej gry. W sensie, że długo będziecie musieli czekać na... na ten, na dołączenie. Tak z pięć sześć minut. Zależy kto na czym gra i jaki internet, bo no możecie się wkurzyć za pierwszym razem, że tak długo. Ale no. Ale no tak. I no. Yy, w sumie nie jest najgorzej jak na pierwszy raz, tak szczerze, jak na pierwszy odcinek, bo było około czternastu, mi się zdaje, że wyświetleń. Ale ja wiem, że to nie jest najprostsze. I co, jest, jestem w tym samym pokoju inny koń. No. Więc to nie jest najprostsze, żeby w jeden dzień mieć na nie wiadomo ile wyświetleń, ale to jest, ja wiem, że normalne. Bo no wiem. <laughs> Bo sama jak na TikToku się wbijałam, to, to, za, to zaczynałam z no ze słabym podciągnięciem, tak szczerze.
Kto zaczyna z YouTube'em, ten z YouTube'em kończy. Wika, powiem ci jedno, kto z YouTube'em
I postaram się, żeby nie było żadnych dźwięków, chociaż dzisiaj już jest chyba normalnie. Mało będzie zapewne dźwięków, więc git. Ale możecie się spodziewać jakiegoś jednego, może dwa dźwięki w tle. Ale właśnie dlatego postarałam się podgłośnić delikatnie Horsa, żeby jakby były nawet to, żeby tak tego nie było na tyle słychać dobrze. No.
I ja ogólnie dzisiaj już nagrywam drugi odcinek. I na tym samym, na dzisiaj drugi raz powtarzam, bo prędzej ten odcinek wrzucę. Będzie daily, chyba postaram się każdego dnia po o ten, o piętnastej pięćdziesiąt pięć, ale zobaczymy, czy będzie to w godzinach, czy normalne daily. No. No tak daily będzie około miesiąca. Więc no. Bo na pewno najpierw będzie part jeden, wrzucę, a później part dwa jutro, następnego dnia jakby. Więc tak. Ogólnie wczoraj przestałam już nagrywać, bo się tak zirytowałam na tę grę, że się tak nie chciało przechodzić z pokoju na pokój. Szczególnie, że była około dwudziestej drugiej, bo miałam cały, cały dzień zarąbany. Ale fajnie złączyła konie. W sensie, no tak średnio to złączyła, ale fajne jest to nawet. No tak średnio w sumie to wygląda. Błagam, koniu, bądź za jedną, proszę. Nie wkurzaj mnie lepiej, gro. Już dzisiaj nawet. Skomentuję to bez słów, dobrze? Mam dosyć tej gry. Jak mam jedną kulkę, to jest za dwie. Jak mam dwie kulki, to jest za trzy. I żadnego nie ma kurna konia za jedną i dwie. What the fuck? Czy ja muszę mieć trzy kulki, a później będę miała konia za dwie, trzy? Za dwie i jedną? Nie chce mi się tego robić tyle. Szczególnie, że to jest po tysiąc. Ja nie chcę. I ja wiem, że często jeżdżę tym koniem, ale on jest pod ręką i nie chce mi się innych ogarniać i w ogóle. Dlatego tym ciągle jeżdżę koniem. <laughs> On nie jest moim ulubieńcem, od razu mówię. Ale jak mam powiedzieć wam szczerze, no to on był moim pierwszym koniem, którego miałam na dwudziestym piątym levelu, pierwszym swoim. I jednak nie miałam trzech kont, tylko dwa. To jest moje drugie. No. Ja wiem, że wam to, was trochę okłamałam. <laughs> Ale no co mam poradzić, no.
No fajnie, że się zakończyło. A jak zawsze tego nie chce mi się zbierać. Bo już dawno zbierałam to dużo. Tego dużo. I czasami sorry za mój głos, ale... Ale ja też czasami mam go dosyć. Szczególnie, że jak na przykład mówię coś do kamery albo tak przez telefon, to mam taki mega dziwny głos. Nie podoba mi się ogólnie. Ja nie wiem, ile ja razy tak będę przechodzić z pokoju na pokój i w ogóle z tego, z tych portalu na portal, ale mi się zdaje... No nie. Ej, właśnie. Ej, róża jest tu ten? Róża chyba wam pokazywałam. Róża jest... Róża. Kurde. Jest to dupy. A jestem ciekawa, jakby to wyglądało. No kurde, szkoda, że ty nie jesteś do złączenia. Czeda jest... Ej, tak szczerze chcę złączyć konie, ale boję się, jak to by było. Jak to by wyglądało w ogóle. Ogólnie też bym ich mogła złączyć. Bo są mega ładne. Sprawdzam tu? Tak, ale nie wiem, czy go chcę i na pewno nie będzie za jeden, będzie za trzy, no. Mówiłam. Chciałam właśnie powiedzieć, że będzie za trzy. A ja go miałam pierwszego na tym koncie. A ja go jednak sprzedałam. Ogólnie już bym go miała. Dobrze, żeby nie było, że tylko na tym jednym koniu jeżdżę. Ale i tak mi tak nikt nie pisał, ale i tak, żeby nie było, że na tym jednym koniu i tym samym jeżdżę. Bo w sumie mam Cheddar, mam Coconata, mam, mam Fireouta, mam Valentinę. Ale dzisiaj sobie polatam na Fireoucie w sumie, bo już dawno na nim nie leciałam. Ogólnie jakby wam nie skłamać, to go mam z miesiąc, a dwudziesty piąty level mam z nie wiem ile. <laughs> I stajnia Fireouta jest tam, bo kiedyś miałam tutaj stajnię róży na, na starym koncie. I ja jestem tak załamana, bo ja na tym, tym starym koncie, wiecie ile miałam, który miałam poziom? dwudziesty dziewiąty. I czterdzieści punktów albo sto. Nie wiem, ale ogólnie było mega fajnie. A teraz to co, kurde?
Jedynie to tylko wspomnienia, kurde, zostają. Biedne konto. A ja tyle na nim się męczyłam. Pamiętam jakieś cieszyłam, jak miałam dwudziesty siódmy poziom. No, a teraz to już nie ma z czego się cieszyć. Dobra, poczekamy tą minutę. Chociaż nie wiem, czy coś będzie, wątpię. A jak będzie, to się cieszę. Jak będzie za jedną kulkę, to też się cieszę. Nie tylko na jedną stać, na jedną kulkę. Tylko, naprawdę. No cóż. Cześć, masz trzydziesty poziom? Tak. Fajnie. Czyli nie masz. Ej, tak szczerze, ona ma trzydziesty poziom, a ja lepiej wyglądam od niej. Ej, sorry, laska, ale no taka prawda. Ej, tak w ogóle odkryłam chyba, jak się zmienia kolor, w sensie, jak się zmienia nazwę. Nie Magic Down. Ja nie chcę być downem. Diamond. Melody Diamond. Zapisać. Melody Diamond. Ej, mega fajna nazwa. Mi się mega podoba. No, mamy dwadzieścia jeszcze osiem sekund. Ona ma trzy zwierzaczki. Ja miałam takiego... Tego miałam, a tego nie miałam. Dobra, trzynaście sekund. Zobaczmy. O, właśnie kluby. dwudziesty siódmy laska. Spoko, ale nie mogę. A, coś tam. O kurde. No nie no, ja jestem załamana. O, zastosować, zastosować, zastosować. Ona ma osiemnaście osób. Będzie miała. Aha. Kopnąć cię. Czy ty mi dałeś klub? Nie. To kopnę cię. Mhm. I ja, ja, ja jestem po prostu załamana. Wiecie czemu? Dlatego, że miał być fajny klub, który nie wywali. Miał osiemnaście osób, siedemnaście. Miał mieć osiemnaście osób, a mnie wywalił od razu prawie. Bo widzieliście na odcinku, a nie. To będzie na pierwszym parcie, dzisiaj go wrzucę. I jutro ten odcinek, ten co teraz nagrywam. Jaki bogol!
Tyle koni mieć? Dobra, bo już nie mam ani jednej kulki. Pokaż, jaki masz ten... What the fuck? Okej, magic. Magic. Oh my god. Więc ja jestem załamana, bo miałam już cały strój następny. Drugi. Mogłam go założyć, ale go nie zakładałam. I no. Jestem po prostu niebo załamana. Załamana jestem. Bo miało być dobrze, a nie jest dobrze. No nie. Ja nie lubię tej gry. W sensie bardzo ją lubię, bo gram w nią siedem lat i niektórzy mogą się zapytać, no, czy ci się tak już gra nie nudzi? Nie, w życiu mi się ta gra nie znudzi. Zapewne, ale rzadziej w to gram. Chyba że jak mam coś nagrać, to już serio gram w to tak no z czterdzieści minut, bo mniej więcej tyle miały moje odcinki. <laughs> Wiem, dziwne. Ale ja też jestem dziwna. Więc dograliśmy się. W sensie... No dobra, nieważne jak to. O. Jeśli ja do ciebie, koniu, nawet podlecę. Jeśli nie będziesz, koniu, za jedną kulkę, to przysięgam, że odinstalowuję tą grę. Nigdy w życiu już nie zainstaluję. Jeśli ten klub nie będzie miał wolnego dla mnie miejsca i, i nie będzie dużo osób, to, to ja w ogóle tą grę zinstaluję.
Na pewno?
No dobra. Tutaj nie ma. Yy,
Raczej nie. Raczej nie odinstaluję.
sześć osób ma, dwie osoby ma w klubie, zarąbiście. Pozdro. I ty, koniu, masz być za jedną kulkę, dobrze? Bo inaczej, ja wam od razu to mówię, ja nie nagram następnego odcinka, bo nie będę miała tej gry. I ci już z tym będzie. Dobra, kocham tą grę. Jest, Jezus Maria. Dobra.
Co?
Kocham tę grę, nie odinstaluję. Następny odcinek za... Yy... O Boże, prawie bym to sprzedała. Następny odcinek za niedługo. Jutro, znaczy dzisiaj. <laughs> Ten odcinek wrzucam dzisiaj. A następny odcinek nie wiem kiedy wrzucam.
Jutro.
O, właśnie jutro. No.
Bo przecież ma daily. Daily. Daily.
Deli. No i mam, mam rodzeństwo. Widzicie? Tak się to robi. Tylko jak ją teraz nazwać? Daylor jest. Kurde, nie złapałam.
Ma różowe oczy. Mm. Jak go nazwać? No nie, no ja chcę prowadzenie. Czemu ty masz dwudziesty trzeci poziom, a masz coś takiego? Koń z hodowli! Koń z hodowli! Ej, ja miałam kiedyś rybaka z hodowli. sto pięćdziesiąt na niego wydałam. I no. Mm. Kurde. Ciężko. A jakie mogę mu dać? Hmm. Ciężkie decyzje. Tak mówiąc na poważnie. Kurde. Włącz tą mózgownicę. No nie no. Imień tyle jest, a ja nic nie wiem. No. No nie wiem, no. Czekajcie chwilę. Dobra, nazwałam ją Diamond, bo nie wiem, jak mogę ją inaczej nazwać. Nie mam bladego pomysłu i, i nie jestem na siebie zła. <laughs> Dlatego, że, że no nie jestem. Bo chciałam tego konia i mam. I jestem zadowolona. Jest super. Jest super szczęśliwy i nie wiem, po co go uszczęśliwiłam, jeśli zaraz i tak pewnie będę wychodzić z tej gry. Pozdro. No nie no, ogólnie. No. Ogólnie to tak. Ja czekałam na tego konia dosyć sporo czasu.
Ogólnie to Scooby-Doo. Skibidi. Skibidi.
No.
Skibidi.
Ale jestem szczęśliwa. I on też jest szczęśliwy. Bo jest, ma wszystko, co potrzebne temu koniu. Kurde, zapomniałam, że nie można koniem obracać. O nie, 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 ale brzydko.
Piękny konik mój. O dobra, i trzeba od razu przetestować testing. Zrobiliście. I mamy mojego konia. Zarobiście. I się mega ogólnie podoba. No, porobię z nim parę screenów. I tak. Kurde, nie mogę. No nie, jeszcze tarcza. Melody Diamond. Muszę właśnie zmienić nazwę na G. Melody Diamond teraz. I dać tam siebie z tym koniem. Więc tak. Poczekajcie. Trzeba tu wlecieć. Kurde.
Trzeba to uwiecznić, co nie?
O, fajny masz klub pewnie. No ja wiedziałam. Szkoda, że nie masz ten wolnego miejsca jeszcze. Piruet trzeba. Czekajcie, idź. Nosem zrobię. Dobra. Jest chyba git. Nosem jechałam, jakby co. Więc wiem, że krzywo. O, matching! Tam laska mam tego samego konia. Matching.
Ej, laska ma takiego samego konia.
Kurde.
Matching!
Dobra. Tu jest jakieś zgromadzisko mojego ukochanego konia, więc kurna zaraz przechodzę na swój serwer, bo nie chcę, żeby... Emily co? Puff?
Emily Piw Paw. Ej, czy ty grasz z Emily?
Nie wiem. Ej, Emily Puff? Jezus Maria.
Tak?
Nie.
Ale słabo. Już myślałaś?
Zaprzyjaźniły się. Mm.
Co? A tu nagle się okazuje, że serio grasz z Emily Paw i ona nagrywa odcinek i ty wiesz.
Ej, jeśli ktoś zna Emily Puff, to, to, to pozdro tej osobie, bo Emily Puff to jest jedna z lepszych kurna youtuberek o, o koniach. Szkoda, że tak rzadko nie nagrywa. I chyba ją oznaczę.
A wiesz, kiedy Sani nagrał?
Nie wiem, jest chociaż trochę popularna.
Właśnie to jest mega, mega słabe, że ona tak mega często nagrywa. Raz nagrywa dwa razy na jeden dzień. I no.
Jej się po prostu nie chce.
No właśnie, się tego nie chce. Ale właśnie szkoda, że tak rzadko nagrywa. Bo jednak przez to straciła dużo chyba ogólnie widzów.
Ona w ogóle już nie jest popularna.
Więc no. I będą progi lajków na następny odcinek.
Ja w ogóle nie.
Będę chyba nagrywać jakąś też serię. Na przykład jak będę... Jak będzie mi się chciało, będę nagrywać takie luźne rzeczy. Vlogi mogą też być chyba. Ale to zobaczę.
Vlogmasy?
Zobaczę. W razie co, to nie od razu stwarzam. TikToka mojego macie. Chyba. Nie wiem, czy wam podawałam. A nie, nie podawałam wam. No to podam wam te drugie konto. Bo na pierwszym mam inne. Takie bardziej wybite konto to mam inne. I tam będą pewne edity. Bo w sumie już inne konto mam zajęte czym innym.